Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Ze mną jest jak zwykle Mati.
Ja.
Aż mu widać oczy. A to, co tu mamy pode mną, Mati, zejdź ze mnie. Tę przyczepę między nagraniami kupiliśmy, bo była akurat przecena. I postanowiłem, że w sumie zrobię z niej użytek i wyładuję cukrem. Tam jeszcze jest drugie tyle pewnie cukru przygotowane. Jest tu 72 palety, dosyć sporo. I jeszcze jest 70 kubików buraków do sprzedania. Jak widzicie, do przerobienia.
Do sprzedania, do przerobienia.
Jak widzicie, McCormick ciężko, ale jedzie. Coś czuję, że pół odcinka zejdzie na sam dojazd tam.
No, pewnie tak. Ile ty jedziesz na godzinę?
10.
Ojej.
Ale nie no, tak jeszcze chwilę przed tym, bo pewnie cięcie trzeba będzie sieknąć. Dwie pierwsze warstwy były dosyć ładnie ułożone. Jak widzicie, tu ta trzecia kolumna od przodu rozjechała się mi. W momencie, gdy zacząłem robić trzecią warstwę i tak stwierdziłem, że już trzecią to tak zrobię byle jak, bo już mi się nie chciało. Poddałem się. Ale
Ogólnie to to pole będziemy likwidować, tutaj to małe.
tak, właśnie po to jedziemy sprzedać ten cukier, bo będziemy kupować przędzalnię. I Mati, teraz takie szybkie pytanie. Czy tak jakby blisko szopy dla owiec, tej z owcami szopy, nie postawić drugich owiec, tak jakby już przygotować miejsce pod nie, bo tam postawimy je później.
Ja bym zobaczył jeszcze, na jakim to etapie jest to przerabianie. Czy to będzie przerabiać ten na bieżąco z jednej owczarni, czy jak to będzie wyglądać.
No będziemy musieli zobaczyć, dobra, to to będzie do załatwienia. I tego chyba nie było na nagraniu.
Wiesz, lepiej dostawić jeszcze jedną owcę, gdyby miała na przykład ta przędzalnia szybciej przerabiać wełnę niż jest produkcja.
To tak. I tego nie było na nagraniu, można zobaczyć, że jest kolejne pole. Tak mi się wydaje.
Tak? Nie było.
Nie, nie było.
A to ja nie wiem. A, no tam są buraki i... A no, nie było, na pewno nie było.
No, Mati, jak postawiliśmy cukrownię, to stwierdził, że teraz trzeba robić cały czas, żeby się cukrownia zwróciła.
Ona się już zwróci.
Mati,
Co?
proszę cię, ulepszymy najpierw McCormicka, a później kupimy przędzalnię.
Czemu?
Jadę 10 na godzinę.
Przypominam ci, że masz 72 tony za sobą.
Nie całe, bo tam jest chyba 980 kg na każdej palecie.
O. 890.
Ile?
890.
To ja aż kalkulator włączę. Pewnie teraz dźwięku przez chwilę nie ma.
Dobra, jedzie, ci policzę.
Razy 72. To jest 64 tony ponad.
No to czego ty się dziwisz?
No McCormick ma 14, no nie, nie 13, nie 14, on ma chyba 13,5 tony z tego co kojarzę.
No coś.
Półtora tonowy obciążnik i obciążniki w kołach. Najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że ja przed założeniem obciążnika do McCormicka to było widać normalnie, jak koła mieliły w powietrzu. Swoją drogą Mati biegnie szybciej ode mnie.
No jeszcze na sprincie to chłopie.
Ty idziesz tak samo szybko jak ja.
No zobaczę, ile moja postać może iść. Wyprzedzam cię.
Ty idziesz?
Tak.
To nasza postać to jest jakiś olimpijczyk, co idzie szybciej niż 10 km na godzinę.
No. Bo normalny człowiek idzie 6 na godzinę, tak coś koło tego.
No, niektórzy truchtają tak 10 na godzinę. No chyba, że to liczymy jako trucht.
No nie wiem, szczerze to ja nie widzę, jak idzie moja postać.
Ja się boję, że będzie tak samo, bo akurat my to nagrywamy, jak wleciał odcinek z kukurydzy i zauważyłem na tym odcinku, że strasznie głośno chodzi gra. Ja tu może poprawię trochę, jak tu z dźwiękiem.
Ja się nie wiem, o co chodzi, ale dobra.
Tak, zmniejszyć trochę głośność wszystkiego. O.
Aha.
Bo jakbyś włączył odcinek z kukurydzą, to zauważysz, że strasznie buczy kombajn. No ale co jeszcze tak możemy dodać?
Ja nie wiem.
No farma się zaczyna coraz piękniejsza robić. Powiększyliśmy też to pole, tak jakby drugie, bo no mówimy, że pierwsze to jest... To pierwsze to było to startowe, drugie to jest to, co robiłem jeszcze tym małym pługiem i sztejerem. Trzecie to jest to chyba teraz obecnie największe i czwarte to jest to nowe.
No tak.
Mati, już widzę cel naszej podróży, już widzę sklep.
Czekaj. Ja nie widzę jeszcze.
Ale widać, że farming poczynił pewne korzyści.
Jest już
Mati, chodź sobie zobacz, jak u mnie przednia ośka wygląda w przyczepie. Oczywiście z najlepszą rejestracją jest. Zresztą środkowa też trochę lepiej, ale nie super. Jak wbija przednią ośkę w ziemię.
niemiło.
Trochę wygląda, jakby dętkę miała. Ale cóż. Też czuję, że jakbyśmy to Masejem mieli wieść, to nie byłoby 10 na godzinę. Nie osiągnęlibyśmy tyle.
Ale nie byś Steyerem, bo
Stejerem to bym woził pojedyncze palety pewnie.
już nie tak. No już niedaleko.
Chyba tak. 2000 years later.
To jest tak. Ja sobie posiedzę w opcjach.
Następne,
Ciekawostka.
następne będzie chyba układał po dwa rzędy.
Nie, też po 3. Albo 2,5 rzęda, to może będzie dobrze.
No. No.
Taka ciekawostka, owce po osiągnięciu 36 miesięcy są maksymalnie tak jakby najstarsze już jak mogą być. Sprzedaje się je po 1000 euro i produkują 2 razy więcej wełny. Niedawno o tym czytałem.
Znaczy nie, w sensie wiek się im dalej nalicza, bo tak to powiedziałeś, wiek się im dalej nalicza, tylko po prostu osiągnęły maksymalną wartość w tym wieku.
1,5 do 2 razy więcej. O, tak możemy powiedzieć. Kury oczywiście to już w ogóle wykręciło licznik poza skalę, bo do 5 lat tylko zlicza. No i tak ci powiem, że chyba się pozbędziemy tych reszek zboża, co mamy w silosach, bo tak, w silosach mamy piękne ilości zbóż, czyli 1,5 kubika pszenicy, 700 litrów jęczmienia, 70 tysięcy litrów sorgo i 7,5 tysiąca soi. Kiedy soja jest najdroższa?
Tak, a soję trochę przespaliśmy i zapomnieliśmy sprzedać.
Tak, w czerwcu. Okazuje się, że cukier też walnęliśmy się. I cukier otóż też jest w czerwcu najdroższy.
Bo to się musiało zmienić.
I się znowu chyba zmieniło.
Bo?
Bo ja mam tak, że jest w czerwcu najdroższy, a we wrześniu jest jakaś średnia cena, nie jakoś wysoko. Tak o prawie półtorej kafelki jest przeskoczona. Tu ile jest teraz cukier?
Zanim ja znajdę ten cukier,
524, o kurde. No cóż, to już sprzedamy go teraz.
to nie jest źle. A to i tak nieźle.
Zrobiłbym cięcie, bo widzę, jak szybko jedziemy, ale z racji, że już jestem pod sklepem, to już tego nie będę robił.
Ty, rzeczywiście się coś zmieniło.
Taka ciekawostka, za pierwszym razem jak patrzyliśmy, wrzesień był najdroższy, potem czerwiec był najdroższy, a wrzesień był gdzieś tu. A teraz jest takie coś.
Trzeba to monitorować na bieżąco, z tego co widzę.
Chyba tak, bo cukier akurat będziemy musieli na bieżąco monitorować, bo jajka na przykład są takie same cały czas.
Ty, a
Kukurydza...
jestem ciekawy, czy można sprzedać te palety cukru, co są przy sklepie.
Nie.
A, szkoda.
I jedziemy właśnie rekordowe 1 na godzinę.
Pomaleńku się wytoczysz.
Mati, ja ci nie chcę martwić, ale on się grzebie.
Nie denerwuj mnie. Jedź. O, dobra.
Dobra, przód już wyszedł. Jeszcze trochę. Dajesz malina, jedziesz. Jedziesz. Jedziesz malina. Ej, to była najdłuższa podróż w naszym życiu chyba.
Te nasze opony. No.
Ja się boję ostro skręcać, żeby się nie wywaliło to.
Nie denerwuj mnie.
Ale tu spokojnie, to byśmy przepchali to po prostu.
No, na pewno.
Gdzie to się sprzedaje? Tam czy tam?
Raczej tam, bo tam wszystkie palety sprzedajemy. No?
To się skręca.
Trzeba zajechać, Mati. Ja nie jestem tobą, żeby walić o rogi. Ale ten dźwięk jest dziwny.
Lecą pieniążki. Nie wiem, ale lecą pieniążki. Jedź do przodu jeszcze. Ty, przeważyło ci przyczepę.
Zauważyłem.
No.
No 60 tysięcy to nie jest to, co zakładaliśmy. No, ale to jest głównie nasza wina trochę jednak, że tu zmiana ceny była.
Ale nie narzekaj.
Ty, ja może tego McCormicka od razu podkręcę. To będziemy mogli już chyba 3 warstwy wieść tym McCormickiem, jak go podkręcimy.
Nie.
Albo chociaż zobaczę, ile kosztuje podkręcenie go.
Dużo. Z 50 tysięcy.
23.
Na maksa?
No, i będzie miał 310 koni. To 70? Nie. 30, 40 koni więcej będzie miał.
To jest dużo.
Dobra, przeżyjemy. Ty, a może zamiast mu silnik podkręcać, to byśmy go po prostu odremontowali na przykład.
Chodź tu, zajedź tu. No i pojechał. No.
Dziękuję go.
Dobra. Trzeba zrobić cięcie.
To szybkie cięcie, zaraz wracamy. Witamy po takim krótkim, długim cięciu. Jak widzicie, w sumie tyle, 130 tysięcy z tego cukru wyszło. To nawet jak to nie była najwyższa cena, to i tak dobre pieniądze z tego są.
No.
Ja od razu, żeby spełnić mokry sen Matiego, fabryki, jest przędzalnia.
Tak. Tak, to jest twoje marzenie.
Ale to jest małe.
Dla mnie można było sprzedawać.
Zachodzi na... Ej, co? Jestem ciekaw, na jaki obiekt to zachodzi. Aha, wiesz, że na granicy działki nie można stawiać? Bo tak wiesz. Tylko czekaj.
Gdzie to możesz postawić?
Nie mogę tego na granicy działki, ale tak jak już najeżdżam myszką prawie że na pole, to już mogę.
Mhm.
Ale to jest chłopie malutkie. To jest prawie tak samo duże jak ten budynek do owiec. To jest może troszkę większe od kurnika.
A no.
Ja myślałem, że to jest większe. Czekaj, tu jest wyjście, a tu jest wejście.
Dobra.
Dobra. To
Sprawdź jeszcze, gdzie się stawia paletę z wełną, bo to jest ważne.
wiem. To ja postawię tak, żeby było jak najbliżej do wełny. Dobra?
Aha. No.
Tak, o.
Ty, ładne to jest.
Weź od razu tego Maseja i ten. Dobra. Szybkie, taktyczne cięcie. Wysiądź z Maseja, bo jak cię widzę, to mi się słabo robi.
Ja już zgasiłem.
Dobra. Turbo. A nie wiem, czy będzie trzeba robić cięcie, bo przez ten twój cukier to mamy 11 minut nagrania. Jak widzisz, 11 minut.
Ile?
Dobra, wrzucimy ten odcinek kiedyś jako taki bonusowy.
Nie no, po prostu będzie krótszy.
Spoko. No, jak to dobrze, że ta wełna jest lżejsza od cukru.
To jest ważny odcinek.
I można przyspieszać w sumie.
No, można przyspieszyć.
Dobra.
Zobaczymy ile. I ile wychodzi z ciekawości z 2000
Z 2000 powinien wyjść kubik.
litrów. Właśnie jest to.
Bo jest 2 do 1? Dobrze mówię? Tak.
Tak, wyjdzie kubik.
2 do 1 jest. Bawełna jest lepiej chyba zrobiona, bo jest 5 do 3. No ale to jest bawełna, no to umówmy się, że to trzeba mieć cały kombajn do tego.
No, kup sobie kombajn za pół miliona przeszło.
No i trzeba dbać też o pole jeszcze.
Znaczy no w sensie pół miliona. My chcemy sobie kupić kombajn za dużo, no ale nie mów jaki.
To 300 tysięcy. No ale 300 koła to tak jedną lekką ręką licząc trzeba na kombajna wydać takiego.
No takiego fajniejszego za 300, 350, nie?
Jeśli byśmy się bawili. Więc co, ta przędzalnia w każdym razie nie produkuje jakoś super szybko, bo jest dopiero 400 litrów.
Mhm.
To nie jest taki odpał jak cukrownia, że nie nadążysz odrzucić palety i już ci się robią trzy następne.
Czyli
Nie wiem, czy nawet, nie wiem, czy jedne owce nawet nie wystarczą na to.
trochę zejdzie zanim się dopiero. Zobaczymy.
Zobaczymy po prostu.
Zobaczymy, jak to wyjdzie.
O kurde, mnie zarzuciło.
Się zrobiła taka prawdziwa polska jesień. Trochę deszczu.
Ciemno, buro, smutno. To teraz nie wiem, czy między nagraniami będziemy pykać te buraki, bo już jest wrzesień w sumie.
I takie. No w październiku będziemy je pykać.
Ty, a no tak, dopiero jest wrzesień. Pomyliłem.
No.
Sorry, mój błąd. Dobra, już ponad...
Dopiero powiedzieli, że to wrzesień.
No, ale ja mam takie, że dopiero... Wiesz, widzę, że to jest wrzesień, ale traktuję to jak październik.
Aha, no to...
Jest moc po prostu. Cyk, cyk, cyk. I 3 kubiki.
Ile waży ta ciekawości jedna paleta?
Zobacz.
A 580 kilo to.
No, a cukier ważył prawie 900, to ja już się nie dziwię, czemu ja tu 3 palety.
Ty wiedziałeś, że... Mówiłem ci, że jesteśmy na plusie.
No jednak na plus wychodzimy.
Ty wiedziałeś, że w tej owczarni są takie lampy na noc?
No, no, no. Widziałem to kiedyś właśnie.
I widziałeś, że cukrownia też się świeci, jak jest noc?
A tak? No. Nie zwracałem uwagi wcześniej na cukrownię akurat.
Jakby światło. My przeważnie w nocy, no to idziemy spać.
A ja wtedy, co ten cukier ładowałem, to też nie zwracałem uwagi, tylko cukier ładowałem, więc...
A.
Uwaga, jest paleta.
Mamy paletę. Chodź zobaczymy.
Normalnie jak patrzę na to, to mi się Mount & Blade przypomina, zwłaszcza pod tym czerwonym kolorem. Aha, i waży w sumie, waży tyle samo, co paleta wełny,
Dokładnie. Mniej niż 20 kilo.
tylko dla ciekawskich, po co my to robimy? Otóż kubik wełny kosztuje 1300. Aha, wyskoczyło mi jako do sprzedania 1300, a kubik tkaniny 4,5 tysiąca, 4200.
No. Czyli tak naprawdę za dwa kubiki tkaniny wełny wychodzi na kubik.
5000, tak, ale to nam wychodzi, z wełny masz 2,5 tysiąca, jak masz dwa kubiki, a tkaniny wyjdzie nam 4000. A jakbyśmy to jeszcze dalej na ubrania przerobili, to ubrania teraz są tak jakby nieopłacalne. A że jestem w szoku, że są nieopłacalne aż tak. Ale w każdym razie teraz są nieopłacalne, bo 11 tysięcy byś ich miał.
No dobra, ale to tam jak mieliśmy najwyższą cenę, to 16 tysięcy kosztowały.
No, albo nawet chyba trochę więcej.
No to już jest opłacalne.
Jajka dla kur.
Znowu myślałem, że owce.
No to teraz można zobaczyć, że ten cały brudel, co mamy pod wiatą, to zniknie za niedługo. Ja już widzę, jak Mati po nocach będzie włączał farminga, żeby to po prostu, żeby zysk był.
I pomyśl, że ci zaraz całe to siano zniknie pod wiatą.
Ty. No właśnie, też się zaczyna bać. Ty, a jak tam z cukrownią? Dobra, cukrowni jeszcze nie brakuje miejsca na cukier.
Jestem ciekaw, czy wystarczy nam tych buraków, to
Ty, a jak skóry mają z jedzeniem?
powinny jeszcze mieć.
Znaczy tak. Jakby ktoś się pytał, dlaczego pół pola jest tak, a pół pola jest tak.
Tak, mają jeszcze połowę.
Otóż puściłem pracownika i Mati mi zwrócił uwagę, że chyba lepiej będzie, jak to kultywujemy. Nie
Przed samym siewem.
Choć w sumie kultywować to jest dobre określenie chyba tego słowa. No w każdym razie jak to zrobimy przed siewem.
Ale zobacz. No.
Dobra, ja myślałem, że przyspieszę, tak naprawdę tylko pogorszyłem sytuację.
Ty, dobra, ale żeby października nie przeskoczyło. Weź to.
Nie mówisz, żebym zwolnił czas. Będziemy teraz po ciemku robić.
Bo to...
Niestety.
Żebyśmy tam mogli zasiać coś takiego wcześniejszego, wiesz o co chodzi.
Wiem, pszenicę na przykład.
No.
My się chwaliliśmy już, ile sorga mamy.
Nie, chyba nie.
No to jest to prawie się... A nie, mówiłem, bo jak jechałem te półtorej godziny z tym cukrem i plany planami zwróciliśmy z Matim uwagę po prostu, że mamy uszkodzonego McCormicka całkowicie.
A no. To mogłeś. No, niemiło troszkę.
Więc odpowiedź jest taka, że jakbyśmy tego McCormicka naprawili, to pewnie bym jechał jakieś 20 na godzinę.
Fajny traktor jest na przecenie.
Zaczynam się bać. A no taki w sam raz na naszą farmę, no nie?
Chociaż nie wiem, mi się te traktory na rówieśnicach nie podobają.
Ja ci powiem, że mi się traktory na gąsienicach podobają jak tak, jak masz tego mojego Maseja, to jakbyś tylnią ośkę na gąsienicę przerzucił.
No dobra, ale mi się to nie podoba.
Znaczy no mi by pasowało, że jest szybciej tak jakby robota idzie.
Dla mnie takie mech.
Dobra, trzeba będzie, jakby ktoś się pytał, prawdopodobnie buraki to zrobimy po prostu, zaprosimy jeszcze ziomka jakiegoś, albo coś tego typu, bo zauważyliśmy z Matym, że jak się robi buraki we dwóch, to trochę to ciężko idzie od momentu, jak mamy te większe pola.
To mi nerwy siadają wtedy.
No?
Nerwy mi wysiadają.
Tak, bo albo Mati musi się zatrzymywać kombajnem i podjeżdżać traktorem, żeby wysypać przyczepę, albo ja muszę jeździć i potem siedzieć i siekać to, przez co też jesteśmy trochę tak niedyspozycyjni.
Ale powiem ci tak, nie wyjdziesz na tym. Nie zmieści ci się cała ta wełna.
Tyle to wiem.
To my mamy.
Ale wywiozę tę całą wełnę, co już wystaje.
Mhm. To całe się
I z tego co widzę, teraz co zauważyliśmy, to prawdopodobnie pewnie... No pewnie przędzalnia jest jednak więcej chłonie wełny niż owce produkują. No bo jak ona na... Ile ona ma tików na tym? Cykli na miesiąc ma 1044. Czyli tyle co jest minut dziennie? Dobrze mówię? Nie pomyliłem się?
1440.
Czyli tyle samo jest minut każdego dnia.
Poczekaj chwilę. 24 razy 60. Ile to jest?
Tak. 1200 i 240, 1044. 1440. O. Żeby nie być gołosłownym. Czyli jeden tik na minutę robi. Jakby ktoś się pytał, tik to jest po prostu tak jakby jeden, no to jest z angielskiego, to jest jeden tak jakby cykl.
Ty się nie popisuj umiejętnościami angielskiego, bo wszyscy wiemy, jakie są.
My English, tak, ale po prostu ja używam, że tiki to wiesz, żeby ktoś się nie przesadzał, że mówię po angielsku w jakimś języku dziwnym. Tak jak słyszałem ten żart, żyjemy w Polsce, to możemy mówić po polsku, a żyjemy w Anglii, to można mówić po angielsku i po polsku. Ile tu jest pojemności tej wełny?
To obstałem, że około 40 tysięcy litrów.
No właśnie coś takiego widzę, że przez moment się zastanawiałem, czy tam dwie palety już nie są. Nie. Mati, teraz sobie uświadom, ile my już kasy zarobiliśmy, ile my już zaoszczędziliśmy czasu na sprzedawanie tej wełny.
No. Jak będziesz miał jeszcze to takie do robienia ubrań, ten zakład tkacki, tak mówię?
Szwalnie.
O, szwalnia. No to będziesz miał tak naprawdę.
No to mamy 6 palet mniej po prostu.
No.
O 6, 1/6 palet tylko.
No.
A najlepsze jest to, że w sumie jakbyśmy się popatrzyli na zysk, to jest chyba 8000? Gdzieś to widziałem te takie przeliczenia, to gościu mówił, że tam jest ileś tysięcy samego dochodu, ale to nie, to jest bez odliczenia kosztów. To nawet z odliczeniem kosztów to i tak wyjdzie dużo.
No, dużo to jest dobra liczba.
No, nie ma co precyzować.
Tak. Jestem ciekaw, jaki jest największy średni traktor.
Ty, bo my chcieliśmy krótszy odcinek, już jest 25 minut, to co, będziemy się żegnać chyba.
No raczej tak.
No to ja byłem Lupus, ze mną jak zwykle był Mati. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku.
Na razie.
Na razie.